Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie w trzecim dniu turnieju. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na ciebie. Mamy dzień trzeci. Kolejne 5 ataków. Oby poszło tak samo jak dnia drugiego, <laughs> a nie tak samo jak dnia pierwszego. Chociaż wczoraj ci przeciwnicy nie byli zbyt wymagający. No to jest efekt gorszego pierwszego dnia, no ale zobaczmy, jak tam dzisiaj. No dzisiaj już trochę bardziej niż trochę mniej. Okej, zielony na froncie, właściwie dwa zielone, więc przyda nam się... Nasze dwa czerwone nam się przydadzą. Z lekarzy... Tak, myślę, że możemy tak zostawić sobie ich. Zobaczymy, co to będzie. I na początek mamy zielony. Okej, i to mamy tutaj 4 zielone, co jest całkiem fajne. Pięknie to weszło. I tu mamy też 4 zielone, co też jest całkiem fajne. I to może już nam pozwoli załadować, dokładnie. Teraz dajmy sobie Grave'la, który wzmocni, krzewo niedźwiedzicę, która nam tutaj też zrobi trochę roboty i spróbujmy przeatakować czerwonym. Bo tu właściwie by nam był potrzebny czerwony i niebieski do tego ataku. No właśnie. Czerwony, nie lecz się, nie lecz, młoda damo. Dobra, ona się uleczy. Ale to nam nic nie zrobi, bo my tu właśnie polecimy tak. Pięknie. Ach, krzewo już się nam wyłączył. No ale dobra, nie szkodzi. Odpalimy leczenie, odpalimy Sudriego, powinno nam to wyciągnąć fronta. Przyciśniemy trochę bardziej zielonym jeszcze. Super. Nic nam nie odpala, ten nam niestety skurczybyk odpalił. O, uff. No dobra, mamy spowolnienie many, to jest minus. Ale się troszkę uleczyliśmy. I troszkę odpalimy tego jegomościa i troszkę odpalimy niebieskiego. Ciach. Dobra. Butelkogłowy na szczęście walną nam w jednego tylko. Tu sobie podsuniemy czerwonego, żeby jego czerwonym wykończyć. Oni mi tam w krzewo niedźwiedzica uderzają, ale to praktycznie w ogóle bez polotu. Ale przydałoby się krzewo niedźwiedzica odpalić, bo za chwilę nam się on skończy. To było chyba jego ostatnie dychnięcie. Tak, zgadza się. Ale znowuż go spróbujemy odpalić. <laughs> Nie no, jest po prostu wyczesany w kosmos ten postać. I znowu Gravel. I znowu Sudri. I znowu niebieski za chwilę. Piękna sprawa. Wal sobie wal. Co ja bym chciał? Czy już nie? Jeszcze nie chcę, bo chcę sobie naładować niebieskiego i może spadnie trochę więcej czerwonego, wtedy mocniej ich walniemy. No dobra, walnijmy już teraz. No trudno. Czerwony nie spadł więcej. Ale oni temu 66 obrażeń mojej krzewo niedźwiedzi, to jest jakiś śmiech na sali.
Znowuż podładujemy sobie krzewo niedźwiedziczkę i Grave'a. Ten Gravel też robi robotę. Zobaczcie, ile oni już mają. Mój Gravel teraz będzie miał ile? Powinien mieć 649 życia, a ma 1259. To jest jakiś kosmos. Kosmos! Ale takie kosmosy to my bardzo lubimy. Oni nam tu znowu nic nie zrobią, a właściwie nawet nie uderzą. Pięknie. My się znowu uleczymy i podwoimy obrażenia czerwonym i będzie koniec. Poszło. To jest coś niesamowitego. Oby tak dalej. Ale oby tak dalej, będą coraz trudniejsi. Dwa niebieskie, więc zielony jak najbardziej powielony. Czerwony powielony na zielonego. Dobra, jest ok. Zawsze tu jak mi Gravel nie wpadnie, to... Ojej, jak pięknie. Tu by się fiolet przydał. Jak mi Gravel nie wpadnie, to mi wpadnie czerwony, żeby tam się podleczyć. To też jest dobra opcja. Ole, ona pieprznęła. Ło. Czy właściwie on, Baltazar, on. Nie, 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 nie. Nikogo tu nie ładuj, miśku. Kurde, no i to był... Tego nie chciałem zobaczyć, ale no dobra, już w tej chwili odpalamy w takim razie Gravela i Krzewika i wykańczamy tego. Nie pozwolimy się załadować Belit dokładnie. Trochę za mało cały czas tego wszystkiego, tu trzeba w nich dalej. No dobra, niestety musimy pojechać tak. A niedźwiedzicy nie ma i nie ma fioletu. Znaczy nie ma zielonego, no właśnie. Odpalmy tak. Nie zobaczyłem, że tu jest ten ich bohater, no trudno. Będzie ich wzmacniał. Będą leczeni, ale my tu znowu musimy odpalić to w taki sposób. Teraz im guzik z pętelką zrobimy zdecydowanie. Ściągniemy fiolet. Może coś tam im akurat... Och, i zieleń pięknie, dobrze. To lubimy. Tu będzie ich ciężko zabić. Ależ walnęli mnie mocno we dwóch. No dobra, raz. Krzewo jeszcze działa, na szczęście go trochę wyleczymy. Walnąłeś ty czy nie walnąłeś, Sudri? Walnąłeś. Ile krzewo zostało? Mhm. Uderzymy tu niebieskim. No, ale my tu za dużych szkód nie zrobimy. Ile on jeszcze ma? 4 tury mają. Jakiś kosmos. Przeciw niebieskiemu to damy tutaj. Odpalimy krzewo, odpalimy zielonego. Może to chociaż trochę ich tam... Dobra, my się musimy znowu uleczyć. I uderzmy znowuż tutaj, żeby się naładować czerwonym Sudrim. Nie, fioletowy mi zdecydowanie jest potrzebny. Nie, to jest... Tu będzie mi ciężko teraz. Bez ściągania efektu nie pomyślałem o tym kompletnie. Nie zwróciłem uwagi tu. Znaczy nie to, że nie zwróciłem, tylko ona mi ściągnęła po prostu efekt. Więc to nie do końca moja wina. Ale teraz mi ściągną właśnie krzewika i tu możemy już mieć po robocie.
I znowuż czerwony. Och, na szczęście jednego pociągnę, to ich będzie łatwiej teraz. Ale on się odrodził. No oczywiście, że się musiał odrodzić, skurczysyn jeszcze w ogóle. Niech się odradza jeszcze tyle, żeby... Cholera jasna, żeby... No, na szczęście nie. Dobra, to już teraz mamy z górki chyba. Chyba będziemy mieli z górki na pazurki. Byle Belit nie uleczyła. Dlatego ładujemy Sudriego. Dużo różnych kolorów nam tu spada. Czy Sudri teraz uderzy ją też? Tu w ogóle czerwonego nie mamy na planszy, nie? Ale słaby atak. Ale słaby atak. I ona teraz niestety uleczy. No dobra. Nie mam czym zaatakować. Może chociaż coś tu jest. Uf, udało się. No tu Gravel mi zrobił robotę zdecydowanie. Dzięki, Gravel, przyjacielu. Dobra, poszło. Dalej. Kolejny nasz przeciwnik. I tu już coraz więcej tych 20-talentowców naszych. <laughs> Już nie będzie łatwo. Oni bardzo mocno biją. Właściwie to mogłem wziąć trzeciego zielonego, ale jakbym go wziął, to bym się zdziwił. Ojejku, kochany. No czemu tak? Tam zielonego daj. No dupa tam daj, nie? Tu mi dej, tu mi dej. Ten mi zaraz ściągnie pierwszego, a zielonego jak nie było. No właśnie, tak nie ma. Co ja mam robić? Mam trzy kolory i w żadnym kolorze oprócz tego niebieskiego, no teraz w końcu, ale ten mnie szarożygowiec mnie walnie. Ach, przeżył mój lekarz czerwony, dzięki ci Boże. Oczywiście mam na myśli tego Boga, co tam mi klockami steruje w tej grze. Ale nie przeżył mi czerwony atakujący i to jest minusik. No mówi się trudno, miejmy nadzieję, że teraz dobrze, poszedł zielony. Ona niech atakuje. Teraz niebieskim się wbijemy i czerwonym. Dobra, poszła druga. Krzewik cały czas i poszedł trzeci. O, jak szybko to poleciało. Tak, bo my jesteśmy na wzmocnieniu i to dosyć takim mocnym. Plus 30% do ataku. Lubię mnie. Lubię mnie to pokazywać. Dobra, chociaż właściwie to trzeba było tu niebieskiego załadować, ale dobra jest. Oni mi ten guzik zrobią. No właśnie. Tak jak powiedziałem, tak mi guzik zrobili. Czy atakujemy tak, bo tu jeden niebieski wpadnie w czerwonego. Tu niebieskie wpadną w niebieskiego. Oni, pamiętajcie, mają minus ile do obrony przed niebieskim? Minus 54. Czyli po prostu ten mój niebieski to robi im mocne kuku. Czy ten wystarczy? To może być za słaby. Aha, bo już skończyło mi się osłabienie, dlatego on przeżył. Ten czerwony raczej nie przeszkodzi mu w niczym. No to lecimy dalej, szukamy czegoś, nie? Jakiegoś koloru, którym tu moglibyśmy wjechać. Może tu niebieski? Nie, ale jest zielony. I poszło.
Francja elegancja, dobra. Jeszcze dwa ataki przed nami, ruszaj. Znowu niebieski na froncie, fioletowy, zielony obok. No to jest ok. Ale ma tutaj dosyć mocne ataki. No dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, co my tu możemy zrobić. Tu nic, tu nic, tu nic. Kic, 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 kic. No właśnie. Takich rzeczy nie lubię oglądać, bo tu już Kiril się teraz rozpędzi, a zobaczcie, a ja tu nic nie dostaję. Dziadowskiego czerwonego, który mi jest do niczego niepotrzebny, chociaż może teraz jak coś nie odpali, to się chociaż uleczymy. Dobra. Ja potrzebuję zielonego, drodzy państwo. I ten zielony jest tutaj. Nie odpalam Sudriego, bo potrzebuję też czerwonych, niestety. Liczę, że on mnie tam nie rozwali jednym strzałem. Kurde. Wszystko jest. No dobra, widzę, że tego zielonego nie ma, więc atakujemy Sudrim i zielonym, to chociaż może fronta wyciągniemy. Dobra, udało się. Uff, dobra, ale tu odpali i oby nic więcej nie odpaliło. Dobra, ten nasz gar odpali, trudno. Dwóch w jednego, no oni są jednak sprytni, ale tutaj odpalimy tych dwóch z kolei i no tak, no niebieskiego to w tej chwili już nie mamy co odpalać, bo nie zaatakujemy niebieskich. Kurczę, pieczone. Niebieski też mi w tej chwili na kij dmuchał. Mi jest zielony potrzebny po prostu jak powietrze, a tego zielonego nie ma. Mocno biją. I jest samo bije. O, jest zielony, ale to nam też nic nie da, bo tu nie załadujemy. Jeszcze jeden będę potrzebował. No dobra. Hu, hu, hu. No dobra, podleczmy się, przyatakujmy czerwonym po raz kolejny. I podejdźmy zielonym tutaj wyżej troszkę. Tylko krzewo niedźwiedź już niestety zaraz się zgoni. Jak go ktoś trafi. No, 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 ładuj, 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 ładuj. Weź mi walnij teraz czerwonego jakiegoś. Walnij no kurde, akurat krzewo niedźwiedzica, no najważniejszą postać. No dobra, nic to mi tutaj nie da. Zobaczmy jak tutaj... Kogo możemy? Belit nie wyciągnę, ale mogę wyciągnąć w tej chwili tutaj Baltazara chyba. Tym czerwonym, spróbujmy. Dobra, to przynajmniej jeden mniej i drugi mniej, świetnie. Zostało mi ich dwóch, a właściwie dwoje, bo to jest on i ona. Bo to ona, ona, dupa wyszmarzona. Piękna jak moja żona. No i co ja mam tutaj wam robić? No będę Beli tylko ładował tak bezustannie? Zielonym. Dobra, Gravel. Czerwonego potrzebuję załadować i go zaraz załaduję. Dobra. Ale tu się nic nie wydarzy. Kompletnie nie tak. Kompletnie też nie tak. I nie tak. I nie tak. Dobrze, ty. Czerwony. Nie mam czym atakować w tej chwili. Niestety. Na szczęście mam się czym leczyć, ale ona też, więc to tak bez sensu trochę.
No zielony dajmy. Jakbym miał ataki specjalne, to bym atakami specjalnymi pocisnął, nie? Ale nie mam ataków specjalnych, więc nie mogę nimi cisnąć. Nie mam niebieskiego też. No właśnie, a ten niebieski, zobaczcie, on tam prawie w ogóle energii nie zabiera. Raz czerwony, tak. Może on coś tutaj? Dobrze, jest ok. No, tu może być grubo teraz. Poczekajcie, tu mamy plus. W tej chwili, aha, atak plus do ataku się skończył, ale może to coś zrobi. Jeszcze nie, ale teraz? Jeszcze poszło, uff. No dobra, to mamy po robocie chyba. Dlatego, że on się już nie będzie leczył i to jest zdecydowanie dobra sytuacja, chociaż nie chciałem, żeby on mi się w tej chwili ładował. <laughs> Dostajemy teraz za każdego czerwonego plusik, ale że tak się wyrażę, po co nam ten plusik? Jak nie mamy żadnego czerwonego, ani jednego klocka przed chwilą nie mieliśmy na planszy zielonego. Kosmos. Więc nie ma co nim ładować. Tu zielonego odpalimy i się mocniej uleczymy. No, stosujemy metodę długiej eliminacji. Czyli to trochę będzie trwało. No, kogo mi tutaj tego? Ale tu się nic nie dzieje. Nawet nie odpalam tego Gravel'a, odpalę, bo daje też plus do ataku, czyli nasze ataki będą mocniejsze. Znowuż tutaj, ale znowuż nie mamy czym bonusować tych swoich ataków. Więc wstrzymajmy się przez chwilę. Może więcej czerwonych spadnie. No spadło, ale jak szybko spadły, tak szybko zniknęły. Dobra. Znowuż lecimy zielonymi. Jest jakiś dramat. No. W końcu. <laughs> W końcu odprowadziłem ją pod sam dom. Dobra, ostatnia walka. I na ostatnią walkę dzisiejszego dnia mamy 4 dwudziesteczki. 2844. Czyli ponad 3, prawie 350 punktów różnicy, 330. Nie będzie kolorowo, ale dobra, no, ciśniemy. Ciśniemy. I co żeśmy wycisnęli? Pryszcza sobie z nosa wycisnęliśmy, tylko i wyłącznie, nic więcej. Spróbujemy to zrobić w taki sposób. I spróbujemy to sobie zrobić w taki, żeby tu podejść niebieskim. I czy coś jeszcze podeszliśmy? Tak, podeszliśmy sobie tutaj zielonym. Ale to nam cały czas za mało da. Wszystko nam daje za mało. No dobra, ach, tutaj nasz gar widzę, że już też nam odpali. Dobrze, i tu. Odpalisz? Nie odpaliłeś. To świetna informacja, dlatego że my się Gravelem uleczymy, tym się zabezpieczymy. Może chociaż przed jednym atakiem się zabezpieczymy. Dobra, jednego ściągnęliśmy. Niestety, niestety za chwilę odpali Jahangir. I to jest zła informacja. Dobra jest taka, że nam spadł czerwony i zielony. I niebieski, czyli będziemy mogli przypieprzyć w kogoś.
I wiem nawet w kogo. Odwalcie się od niego, no właśnie. Odpalmy teraz tak. Tu osłabienie przed niebieskim, bo te cztery klocki go powinny załatwić. Tu przywalmy jeszcze czerwonymi. Wszystkim. Super uderzenie. Tu spróbujmy Jahangira ściągnąć. Świetnie. Bosko. Wytrzymamy? Nie, już tego nie wytrzymaliśmy. Mocno walnął. No ale tego się mogliśmy spodziewać. Ale spoko jest. Bo się uleczymy i znowu osłabiony niebieski to dowalimy niebieski. To osłabianie przez Sudriego jest świetne. Nie Sudriego, tylko Nordiego. Dobra, ty mi tutaj nic, misiek, nie zrobisz, bo my cię tutaj właśnie, o, w taki sposób zdezaktywujemy. Odpalimy niebieskiego. Nie wiem, czemu nie odpaliłem wcześniej, nie zauważyłem. Jakoś pominąłem tego mysia pysia. Cztery zielone spowodują, że znowuż się chyba naładuje, bo tyle klocków wystarcza, dokładnie. Mocne uderzenie będzie od Sudriego, miejmy nadzieję. Pięknie. Podleczymy, podleczymy. Zielony, niebieski zaatakuje. Poszło. I tym sposobem drugi dzień jesteśmy na zerze, w sensie takim, że drugi dzień z rzędu na bardzo mocnych przeciwnikach udało nam się nie stracić żadnego ataku. Wszystkie 5 udane. Wiem, że znowu grałem dzisiaj szybko, ale celowo. Ja powtarzam, ja lubię grać szybko, natomiast pomimo tego, że grałem szybko, to wydaje mi się, że grałem w miarę dobrze. Znaczy jestem nawet przekonany, o czym świadczy wynik. Więc jestem mega zadowolony z tych ataków. Dzięki temu z 25%, na których weszliśmy na najlepsze 5. Pewnie jutro rano będzie 10, bo jeszcze nie wszyscy te ataki oddawali. Niektórzy tak późno jak ja, bo jest 22 w tej chwili, czy nawet później, kiedy ja oddaję te ataki. Więc spoko. 22. I tyle ode mnie, słuchajcie. Tak grajcie. Dobierajcie sobie, widzicie, tu już lecę tak trochę kolorem, a trochę umiejętnościami specjalnymi. Ten zestaw tu 2 plus 2 plus 1 z dwoma lekarzami zdecydowanie ratuje mi tyłek, bo jak nie ma zielonego lekarza, to jest czerwony. Więc bardzo, bardzo fajnie. Poza tym, jak już mam dwa w jednym kolorze, dwie postacie w jednym kolorze, to także klockami ze wzmocnieniem, bo i Gravel daje wzmocnienie do ataku i moja czerwona lecząca też daje wzmocnienie do ataku, więc ze wzmocnieniem ataku już coś można zrobić sensownego i jak widać, to się w tych najazdach sprawdza. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się i oby moc była z wami. Cześć!